Witam gorąco wszystkich. Ja jestem Dariis, zapraszam Was na kolejny odcinek serii Let's Play Zielonka. Wczoraj było dość dużo pracy, bo musiałem ukończyć te zbiory buraków nieszczęsnych cukrowych. Nie wiem, co mnie wzięło, żeby sadzić buraki znowu, ale mam tego dużo. No i nastąpiło dużo zmian. Dużo zmian nastąpiło, a będą jeszcze kolejne zmiany. Także powoli wszystko przedstawię co i jak. Dobra, najpierw tylko sobie sprawdzę, jak wyglądają zwierzęta, żeby nie było. Tutaj, jeśli chodzi o kury, trzeba będzie pomyśleć coś powolutku, bo już tam zaczyna brakować pożywienia. Tutaj, jeśli chodzi o krowy, to tutaj będzie mleko do wywiezienia, ale też jeszcze z czasem. Tutaj mamy owieczki, tu jest wszystko na razie ok. Może pod koniec dnia. Tutaj nakarmiłem kury, tutaj, tam świnki nakarmiłem, tam świnki też nakarmiłem. Także jest na razie ok. Można spokojnie sobie załatwiać sprawy, które muszę na bieżąco teraz. Dobra, jedziemy tak. Pierwsza rzecz, która będzie do ogarnięcia, to będzie opróżnienie tej produkcji. Czyli ja muszę jechać po ciągnik, a ciągnik chyba mi się wydaje jest tam. Więc śmigamy sobie po ciągnik. Ja go chyba zostawiłem. A, te. Tutaj jest zostawiony. Tak się zastanawiam, czy ten brać, czy brać ten drugi, bo on jest coś szeroki. Nie, to ja muszę potem drugi jechać, a ten drugi... Dobre pytanie. Obydwa używałem wczoraj. I tyle roboty było, że nawet nie pamiętam, gdzie jest ten drugi. Czy przy jajka by zostawiłem? Jerona, nie wiem. Czy coś innego. A, dobra, już wiem, co robiłem. <laughs> A, już sobie przypomniałem. Już sobie przypomniałem. Zapomniałem, że ja zacząłem wywozić drzewo. Zacząłem wywozić drzewo i on jest na tartaku, bo tartak jest uruchomiony i tartak już działa. Także część drzewa już powywoziłem. Chyba z tego co pamiętam 3 albo 4 przyczepy poszły.
3 albo 4 przyczepy. Kurczę, no. Także sporo. A i tak drzewa jeszcze jest dużo. Ale jest kolejna produkcja, która będzie brała drzewo. Będziemy wytwarzać nowy produkt z drzewa. Także się będzie działo. Trzeba też będzie się zacząć zabierać za ten las. Ten las zacząć wycinać. Bo tu będzie trochę roboty. Będzie. Dobra, jeszcze tu zostało mi jedno drzewo. O, do wrzucenia. I się zbieramy. O, widzę, że tu się już powoli zbiera ją trociny. Kurczę, ciasto tu mam, muszę coś wymyśleć. Albo mniejszą przyczepę, albo co, bo tu naprawdę nie idzie się wyrobić z tą ciężarówką. Nie przemyślałem tutaj do końca sprawy, jeśli chodzi o teren. Ale może uda się jakoś wyrobić. Dobra, jest. No, na styk. <laughs> Oj, co mnie to skusiło na takie produkcje i taki duży sprzęt. No, ja sobie przyczepę tą zostawię tutaj, przy płodach. Bo i tak trzeba będzie znowu kolejną porcję załadować za niedługo i wywieźć. Porcję. A pies co robił, kur? Jak on tam szedł. Także tu już się zaczyna robić przestronnie. Jest ok. Fajnie się ładuje tym sprzęciorem, powiem wam. Nie trzeba tak dużej umiejętności jak przy tym innym sprzęcie, ale też trzeba trochę uwagi. A trochę pomyślunku i jest git. Dobra, tu się teraz zmieścić.
Ja muszę jechać po przyczepę, gdzie jajka mi się składują i wykorzystać przedni i środkowy załadunek jeszcze i wywieźć do karma dla świnek. Taki jest mój cel, bo muszę pozmieniać, muszę zamknąć tą produkcję tutaj. Także muszę zobaczyć, jak tam wygląda jeszcze sprawa z cukrem. O, tu już widzę, produkcja się rozpoczęła, bo drzewo, znaczy deski już dotarły do produkcji tutaj. Widzę, że są budki dla ptaków i buda dla psów, dla pieska. Także no, cieszy mnie to. Przywiozłem też wczoraj jeszcze przyczepę tutaj na warsztat, bo trzeba ją też naprawić. No a tu ten cały plac to już ostatnio miałem wam pokazać, zapomniałem. Także tutaj już zaczyna przybierać trochę na kształtach i wizerunku. Już to jest trochę lepiej. Także powolutku się ozdabia teren tutaj. To zerknę tu na produkcję, czy nie brakuje folii, jest ok. Palety jeszcze są. I coś czuję, że trzeba będzie przyjechać i zrzucić tu trocinę znowu. Coś czuję, że część trocin będę musiał wziąć i wyrzucić do biogazowni, biomasy. Dobra. W takim razie jadę po ten, załadować pokarm dla świnek i przewieźć go. No i tam trzeba będzie powolutku porządki robić. Także ten teren tak wyglądał, a jeszcze zacząłem, jak już wcześniej wspominałem, zabudowę kolejnego terenu. Jest to teren, jak widzieliście wcześniej, gdzie chowałem kombajny do oliwek i winogron. To właśnie w tamtym miejscu. Zmieszczę się? Zmieszczę się.
Dobra. Teraz tu troszeczkę muszę popilnować, żeby się to jakoś przeładowało w miarę sprawnie. Będę musiał powyciągać te palety z ciuchami. No i będziemy zamykać tę produkcję tutaj, bo już jest postawiona nowa, a do nowej to tam później się przejedziemy i wam pokażę. Nie wiem, ile tego pokarmu będzie. A chcę, żeby tylko się naprzód załadowało, więc nie chcę środkowego wykorzystywać. Mam nadzieję, że się nie wykorzysta. Jest na razie ok. Dobra, to tam byśmy mieli ogarnięte. No nic, myślę, że przyspieszymy sobie teraz robotę. Bo tego troszeczkę jeszcze jest.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
No i powoli już się ściemnia. A grudzień, no. Już powinno śniegiem sypać. No ja tutaj muszę dokończyć te krzaki, bo jak widać trochę tej pracy jeszcze mam. Maszyna, powiem wam, no pracuje ciekawie. Ułatwia pracę, bo jest na dwie strony. Aczkolwiek muszę ją jeszcze wyczuć, o co chodzi dokładnie, bo widzę, że czasami nie zbiera dokładnie i trzeba będzie poprawiać później. Gdzie się zorientuję, to poprawiam od razu, a gdzie nie, no to będę musiał później to poprawić. I tu jedynie jeszcze przy tym moim ciągniczku Ursusku to będzie problem z oświetleniem, jeśli będę musiał to w nocy robić, a będę musiał w nocy robić. Nie wiem, może zmienię na inny traktor, zobaczę jeszcze. Na razie się spisuje to, co mam.
No i co jeszcze? Tam udało się dzisiaj załatwić, wrzucić drzewo do tej produkcji papieru, jak widzieliście. Ruszyła nowa produkcja. Będę wytwarzał papier. Drzewa jest dość, więc myślę, że jakoś to teraz to będzie fajnie działać z papierem. No i tam będę musiał jeszcze dokończyć z tą małą produkcją, zamknąć, bo duża, jak widzicie tu na horyzoncie taki komin duży po lewej stronie, no to jest to produkcja, fabryka, która będzie tam już dość dobre, ciekawe rzeczy produkować, więc no, powinno to jeszcze bardziej ruszyć z kopyta. Także no, myślę, że ta zima będzie dość intensywna, bo ruszyła produkcja z budkami dla zwierząt. Chodzi mi o budy i karmniki, nie karmniki, tylko budki dla ptaków. Także no, będzie ciekawie. Dzisiejszym celem no, na noc jest dokończenie tych winorośli tutaj. No a kolejną rzeczą, również to chcę dokończyć dzisiaj, to żeby mi doprowadził te łąki do stanu takim, żeby były dobrze nawiezione. No i co jeszcze? No będę się starał jeszcze, nie wiem, może drzewo tam poprzewozić, jeśli się uda z czasem wyrobić. Się opatrzy. Myślałem, że to światło mi coś pomoże, ale niestety. No i tutaj będę musiał coś pokombinować ze światłem, ale myślę, że może to wystarczy. Zobaczymy. Widzę, że tutaj trzeba będzie dość równo się... No, będę potrzebował więcej światła, bo się robi tak ciemno, że ja tu nie widzę, czy ja ominę coś, czy nie. Na razie jeszcze widać, jak coś nie tak pójdzie. No. No i tak powolutku to działa. No i muszę wyczuć tę maszynę. Ona działa dobrze, tylko że ma jakieś grymasy, które muszę poznać, żeby wiedzieć, jak to jeździć. Na razie widzę, że musi być w pewnej pozycji, żeby to działało fajnie. No. Także może być, że będzie nowy sprzęt jutro zakupiony do tego, bo jednak tutaj oświetlenie jest ważne przy tej pracy. No a później nie wiem, no trzeba będzie tutaj może coś z ziemią zrobić, ale to się okaże. Może jutro pomyślę, co w tym kierunku zdziałać, porobić.
Na razie skupię się na tym, aby te liście usunąć, nawieść te łąki. No i jeśli znajdzie się czas, to jeszcze może drzewo przewieźć, żeby było tam już dość zapasu na te papier. No na deski chyba jeszcze tam powinno być dość. Dobra. Nie będę na razie was już tutaj w tych ciemnościach męczył. Ja się muszę skupić tu na tych liściach. Także dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wspieracie. Pozdrawiam was gorąco. No i zapraszam na kolejny odcinek już niebawem. Na razie. Cześć.